Emmanuel Macron rozpoczyna wizytę w Polsce. Prezydent Francji ma mieć dla polskiego rządu propozycję. Chce, by kraj wysłał do Afryki żołnierzy w ramach interwencji zbrojnej przeciwko dżihadystom w rejonie Sahelu. Doradcy prezydenta Francji twierdzą, że Emmanuel Macron będzie rozmawiał z rządem PiS na temat wysłania polskich żołnierzy w rejon Sahelu w Afryce. Podaje RMF FM. Od kilku lat Francja prowadzi tam interwencję zbrojną przeciwko dżihadystom. W zamian kraj może zgodzić się na to, że Polska odmówi masowego przyjmowania imigrantów z Afryki. Dzięki zintensyfikowanej walce w rejonie Sahelu mniej osób będzie podejmować próbę ucieczki do Europy, przewidują eksperci. Operacja Barkhane rozpoczęła się 1 sierpnia 2014 roku. Uczestniczą w niej Francja, Burkina Faso, Czad, Mali, Mauretania i Niger. Kraje wspierają Wielka Brytania, Kanada i Estonia. W poniedziałek i wtorek Emmanuel Macron będzie przebywał w Polsce z oficjalną wizytą. W skład delegacji wejdzie m.in. szefowa francuskiego resortu obrony Florence Parly. Według francuskiej agencji AFP prezydent Francji podejmie próbę ożywienia relacji z krajem mającym odmienne niż Francja podejście do wielu kwestii w relacjach dwustronnych i w sprawach europejskich. Kliknij w link wyświetlony na ekranie, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej wiadomości o wizycie Macrona w Polsce, bo ten zaplanował naprawdę wiele spotkań zarówno w Krakowie, jak i w Warszawie.